Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Lexusa RX 450h z 2016 roku. Auto w kapitalnej wersji wyposażenia. Jest to wersja Prestige plus dołożony pakiet F-Sport. Tak to wygląda. Jest to maksymalna wersja wyposażenia. Nie dało się już nic więcej do tego auta dołożyć. Jest skonfigurowane maksymalnie. Auto nie nosi żadnych większych uszkodzeń, nie ma żadnych tutaj śladów większych eksploatacji. Jest zachowane w super stanie. Tak jak widać na załączonym filmie. Bardzo ładne auto. Tak się przedstawia. Auto z 2016 roku z przebiegiem 287 tysięcy kilometrów. Jest to auto bezwypadkowe, posiada wszystkie szyby oryginalne, łącznie z przednią. Miało jedną szkodę naprawianą w autoryzowanym serwisie w 2020 roku. Jest polakierowany błotnik przedni, drzwi przednie i drzwi tylne od kierowcy. Jest to szkoda na 9000 zł w serwisie. Czyli to była jakaś tam obcierka, wszystko do zweryfikowania w każdym salonie Lexusa w Polsce. Auto kapitalnie skonfigurowane, kamery 360, panoramiczny duży dach, pakiet F-Sport, koła 20 cali z bardzo ładnymi oponami letnimi. Tak jak widać, żadnych tutaj uszkodzeń nie mamy. Tak się przedstawia. Naprawdę super, super stan. Przebieg 287 tysięcy, 2016 rok. Serwisowany do końca w autoryzowanym serwisie Lexusa. Ostatni serwis 2025, czerwiec, czyli całkiem niedawno. Przeprowadzony test baterii hybrydowej oraz całego układu olejowego. Wymienione wszystkie filtry, oleje. Także auto jest w pełni gotowe do eksploatacji. Lakier pięknie się błyszczy, jak widać na filmie. Żadnych tutaj uszkodzeń, żadnych gniotek, żadnych dołków. Naprawdę super stan. Przechodzimy do pomiaru powłoki lakierniczej. Pokażę Wam, które elementy były lakierowane. Tu nic nie było odkręcane, nic nie było szpachlowane, jest po prostu druga warstwa lakieru. No jakaś tam obcierka, no jak na tyle lat, no to coś tam się komuś przytrafiło. Pokazujemy pomiar powłoki. Pomiar powłoki lakierniczej Lexus RX. Zaczniemy od maski. Oryginał. Oryginał. Błotnik lewy przedni 150, tu jest druga warstwa lakieru. 170, druga warstwa lakieru. 180, druga warstwa lakieru. Lewe przednie drzwi. Druga warstwa lakieru. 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 I druga warstwa lakieru. I te trzy elementy są powtórnie lakierowane. Reszta już jest w oryginalnym lakierze.
Pokrywa bagażnika oryginał. Oryginał. Prawy tylny błotnik. Oryginał. Prawe tylne drzwi. Oryginał. Oryginał. Prawe przednie drzwi. Oryginał. Oryginał. Prawy przedni błotnik. Oryginał. Oryginał. I jeszcze raz maseczka. Oryginał. Także generalnie trzy elementy lakierowane, jakaś niewielka szkoda naprawiana w autoryzowanym serwisie. Jest to odnotowane, szkoda 9-12 tysięcy, druga warstwa lakieru, nic nie odkręcane, nic nie kombinowane. Jakaś obcierka, jakieś niewielkie zdarzenie. Coś jest, tak jak widać. Dzięki. Przechodzimy do prezentacji wnętrza Lexusa RX 450h. Tak się przedstawia kapitalna wersja wyposażenia Lexus RX. Posiadamy na pokładzie wszystko: head-up, automatyczne światła, podgrzewaną kierownicę, podgrzewane oraz wentylowane fotele przednie, automatyczne oczywiście jak to w Lexusie, nagłośnienie Mark Levinson, nawigacja, kierownica F-Sport, kapitalne fotele, bez większego zużycia praktycznie. Tak się przedstawiają fotele z przebiegiem 280 tysięcy kilometrów. Auto jest zachowane naprawdę super, super stanie. Tak się przedstawia. Żadnego tutaj większego zużycia. Deseczka skórką obszyta. Naprawdę jest to auto topowe. Boczek kierowcy. Zero zużycia. Posiada wszystko. Od martwego pola, pasa ruchu, wentylowane oraz podgrzewane fotele przednie, podgrzewana tylna kanapa, duży panoramiczny dach otwierany elektrycznie, tylna kanapa elektrycznie regulowana, to znaczy samo oparcie jest elektrycznie regulowane, przód, tył trzeba sobie ręcznie. Rolety drzwi bocznych. Naprawdę jest tutaj to wszystko skonfigurowane pod korek. Duży bagażnik elektrycznie otwierany i zamykany. Tutaj tak samo żadnego zużycia, żadnych uszkodzeń. Duży dach szklany. Tak się przedstawia Lexus RX z przebiegiem 287 tysięcy kilometrów. Żadnego większego zużycia w tym aucie.